Udało nam się znaleźć jeden salon gier. Korea tym się różni od Japonii, że w zasadzie nie ma tutaj takiej arcade'owej kultury. Zamiast tego mamy tak zwane P C bangi, czyli kafejki internetowe, w których gra się w StarCrafta, w M M O i w różne gry pecetowe. Tutaj natomiast mamy salon gier taki w japońskim stylu, chociaż nie zbyt, szczerze mówiąc, rozbudowany. Mamy tutaj Deadstorm Pirates i Raging Storma. To są dwie gry, które wyszły na PlayStation trzy w zeszłym roku, takie chodzone e, strzelanki, rail shootery od Namco, które w Polsce wydawały, wydawane były przez Sony, co ciekawe, nieważne. W każdym razie jest trochę rail shooterów, jest e, Taiko no Tatsujin, czyli gra muzyczna, jest jakiś taki gra na matę taneczna, czyli coś w stylu Dance Dance Revolution. E, Tekken Tag Tournament dwa to jest na pewno ciekawe dla fanów bijatyk, w ogóle e, Korea bardzo lubi Tekkena i Tekken jest bardzo popularny w tym kraju, więc e, no to jest coś, coś ciekawego. Mamy też jakieś szmapy, shoot'em-upy, ale ogólnie no to Korea nie jest krajem, do którego się jeździ do salonów gier, prawda, więc to chyba wszystko, co jesteśmy w stanie tu zobaczyć. No, więc jeśli chcecie sobie w to zagrać, to możecie na PlayStation trzy, tylko nie będziecie mieli aż takiego anturażu wypasionego.